Cole plus Vania to jeden z popularnych shipów w Ninjago, a ostatnio Doc Wyatt dał nam nowe informacje na ten temat, na temat właśnie Cole'a i księżniczki Vani, o których sobie dzisiaj porozmawiamy, jednak od razu uprzedzę, niektórzy będą srogo zawiedzeni. Jak zwykle wszystko miało miejsce na Twitterze, gdzie jeden z użytkowników zapytał Doka o to, co sądzi o Cole'u i Vani jako parze, ponieważ na końcu Crystallize widać, jak ninja obejmują swoje partnerki, przykładowo Janie, Kai Skylar, Zane Pixal i właśnie Cole Vanie, no i czy jego zdaniem można ich postrzegać jako parę. Doc odpowiedział, że jeśli pyta o jego opinię, to nie. Zdaniem Doka nie można ich postrzegać jako pary. Mimo tego, że w tamtych czasach jeszcze nie był głównym scenarzystą, to pewne scenariusze do właśnie tego pisał, no i Cole i Vania nigdy nie mieli stanowić pary. Jeden ship w Ninjago mniej, tak chyba najprościej można to wszystko skrócić, bo jak się okazuje, Cole i Vania to po prostu zwykli przyjaciele i nigdy nic między nimi nie było i nie miało być. Czy to dobra decyzja, czy zła? Moim zdaniem jest to obojętne, tak szczerze. Między tą dwójką i tak raczej byśmy większej relacji nie mieli w dalszej części serialu, więc to tylko taki smaczek dla fanów, a przynajmniej moim zdaniem. Trochę szkoda, bo Cole jako jedyny nie znalazł swojej drugiej połówki, ale być może w Powstaniu Smoków to się kiedyś zmieni. A jeśli nie, to chyba najlepiej będzie dla niego, jeśli zostanie przy ciastach. W końcu je naprawdę bardzo, bardzo lubi. Pewnie te Aina też by mu smakowały. Na dzisiaj to wszystko, tylko takie szybkie info. Hej!